Siemano wszystkim, z tej strony fomeber, to jest kolejny odcinek z gry Dirt trzy i lecimy sobie mm, z drugą częścią drugiej części <laughs> sezonu trzeciego. Ehm, nawet tego nie będę czytał, kurde. Generalnie w Monako dwa odcinki po minutę trzy... A nie, to nie będą odcinki. Kurde, to chyba będzie Monster Energy Racing. No chyba będziemy musieli pierwszy wziąć, nie mamy innego sponsora, który miał, mi dałby tyle reputacji, dokładnie. Ale tutaj z tym Mitsubishi nie jest źle, czyli to będzie ten drift cały, kurczę, w tych... Znaczy pokaz, yy, pokaz musimy zrobić, nie? Jak najwięcej punktów zdobyć.
Time to turn your tyres to shreds and push the car to its limits. Go show 'em what you got.
Mhm. Oj, nie przepadam za tym, no ale jakoś ostatnimi czasy dobrze mi to wychodziło w miarę. Postarajmy się w takim razie i tym razem nie schrzanić. Aha, to jest odcinek do przejechania. Okej. Tu sobie zrobimy slasha, bo za to jest bardzo dużo. Aj. Pierwszy. W ostatniej chwili, kurde. Uuu. Nie było łatwo, ale daliśmy radę. No i teraz spróbujmy ponownie zająć pierwsze miejsce.
Okej. Mm, dobra. Start. A ten plac jest nam dobrze znany. Najpierw sobie porozwalamy. No tak jak mówię, robimy slasha i zaczynamy spiny. trzydzieści tysięcy, już jesteśmy pierwsi. Jeszcze sobie zrobimy splash. I ponownie splash. Skoczymy. Drift. Pierwsze miejsce, kurde, tu żeśmy punktów narobili tyle, że w pale się nie mieści.
You've really mastered Gymkhana.
Okej. Eee, szybko poszło. No tutaj niewiele tego.
Oh no, look out, world! This driver's going to the Winter X Games. You're driving so hot, you're gonna melt the track and my mind.
Yeah, yeah, try and calm down, Christian. I'm just as excited as you are, but let's not lose sight of the goal. We can't progress to the final season without a great showing here. Treat every race like the final and drive as hard as you can.
Okej. No to lecimy, słuchajcie, teraz z tym. Nie jakiś sprint tutaj jest. Y Platyna jest do zdobycia, ale celowałbym raczej tylko i wyłącznie w golda. Gold to jest podstawa, żeby wszystko było na złoto.
I got a stack of tires that need to be shredded.
Oh no, nie przepadam za tym.
Don't let me down.
No ale okej. Wow, fajnie jest ten pomalowany, mamy samochód.
Oh shit. Nie wiem, czy nie za... A. Aha. O, serio? Eee. Może cofniemy jeszcze dalej. Da się? To byśmy tego drifta poprawili. Fuck, fuck, fuck. No. O, son of a... Nie tak, nie tak to nie może się skończyć. Tu owszem drift, ale taki spokojny. Tam był spin. Skąd ja mam wiedzieć po trójkącie, co ja mam zrobić? Kurde, no. I splash. No i gold, dobra, bierzemy to, kurde, ja się nie będę spinał na platynę, po co mi platyna?
A gold medal. Can you believe it? Yeah, of course you can.
pięćdziesiąt cztery sekundy, a na platynę by trzeba było czterdzieści pięć. Nie ma mowy, żebym ja tutaj się, kurde, spinał i stresował, żeby to zrobić. Tak jak mówiłem, gold to jest coś, co mnie zadowala. No i super. Teraz lecimy z tym ostatnim, e, trzy okrążenia i sześć. Sasazuku... Sasa, Sasazuka... Ski, Skirmish. Czy to jest jakaś Japonia, czy co? R X, Grow B? Nie wiem, może by Grow B sobie weźmiemy tym razem. Znowu chyba musimy pierwszym jechać. Nie ma tutaj naszego zarąbistego D C Shoes. Eee, także lecimy Audikiem, tak dokładnie. Audik jest też fajny.
You've been doing great in Rallycross this season.
Shibuya!
Let's keep that momentum going.
Tak jak mówiłem, to, że to jakaś Japonia musi być, czy Chiny, kurde, bo to taka nazwa. Come on, come on. Ładnie. No, chamie jest złamany, nie zamykaj mnie. Po wewnętrznej. Wypchaliśmy go. Au, au, au. Ale tutaj, kurde, agresywnie. Trzy okrążenia, ale bardzo długie, kurde. Szczerze powiedziawszy. O, o, troszkę za szybko. O, fuck, fuck, jak tu podrzuca, kurde. Trzeba tam uważać. Kończymy drugie okrążenie i zaczynamy trzecie. Ostatnie. Znowu za mocno, znaczy za szybko, bo wszedłem w zakręt. Tym razem o wiele lepiej, znacznie lepiej. Przypadkowo mi się lewa strzałka nacisnęła. Kciukiem. Przestawiałem sobie klawiaturę i, i tak wyszło.
Dobra, uwaga tutaj. Okej. Tym razem znacznie lepiej. Jodzio. Pierwsze miejsce. trzy minuty osiem sekund, prawie dziewięć. dziesięć punktów mamy. Jeszcze jeden odcinek z sześcioma tym razem okrążeniami i bierzemy się za finały. No i ruszyli. Już na pierwszym zakręcie jestem prawie że pierwszy. Oh my god, jak szeroko. Jedziemy chyba odwrotność po prostu tej trasy naszej, albo mi się wydaje, zaraz zobaczymy. Hmm. Chyba jednak nie. Nie było takiego nawrotu chyba. O fuck! Zapatrzyłem się na mapę czy coś. Nie, to, jest, to są całkowicie inne okrążenia. Znacznie krótsze. Są dwa takie ostre nawroty tutaj niestety, które mi nie są na rękę. Nie przepadam za nawrotami. Ale już zaraz to opracujemy do perfekcji. Pierwszy jest. Teraz drugi po drugiej stronie. No i okej. Tak też może być. Mhm, tu jest meta, dobra, to nawet się nie skapnąłem. Tym razem trochę szerzej.
I ostatnie okrążenie. Wow, nice. Ładnie to zrobiłem. trzy, trzy minuty i prawie dwie sekundy. Ale nie całe.
Your fans will go nuts when they see that. Let's post it on YouTube.
Okej. siedemnaście minut, słuchajcie, i bierzemy się za finały. Prawie dwudziesty dziewiąty poziom. No i finały, osiem okrążeń. I mamy nasze D C Shoes Race Wax. I to jest Ford Focus, moi drodzy. Którym oczywiście bardzo chętnie się przejadę. Wreszcie coś dla odmiany. Albo, albo i Fiesta.
You've dominated rallycross races so far, but keep focused.
Nie wiem, w sumie nie patrzyłem.
The competition will be looking for an opportunity to take advantage.
Okej. Ciężko powiedzieć. Po, ty, po tyle auta ciężko stwierdzić, czy to jest Fiesta czy Focus. One są stosunkowo podobne. Znaczy ja bym stawiał na Focusa, no wiadomo, Focus jest bardziej raczej sportowy niż Fiesta. Aczkolwiek Fiesta też jest w wersji S T. Kawałek asfaltu tu był. A, dobra, to jest ta trasa. Ostatnio chyba żeśmy ją nawet jechali. Przeciskaj się pomiędzy nimi, kurde no. Masz tyle mocy. Jazda dechy, kurde. Ale to zasuwa, no kurde. Więcej tego asfaltu mogłoby być.
Tutaj trochę jest, ale to tylko na prostej generalnie. osiem okrążeń to sama czysta przyjemność w tym aucie. Ale idzie ładnie bokiem. No dawaj, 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 ciągnij. Oh yeah. Okej, czwarte okrążenie zaczynamy, czyli zaraz będzie połowa za nami. O, tak powinienem zawsze pokonywać ten zakręt, aczkolwiek można byłoby jeszcze bardziej dosko- udoskonalić to. Audi, zagapiłem się na czas. <gasps> Tak. Nice. Tragicznie, tragicznie to okrążenie poszło. czterdzieści prawie sześć sekund, a najlepsze było czterdzieści trzy.
No trochę ściąłem. Niepotrzebnie. Dwa ostatnie okrążenia, słuchajcie, no kurczę, trochę długie to. Nie wiem po co takie aż długie. Ale skoro takie dali, no to trzeba przejechać, no. Nic innego się nie zrobi. Dawaj, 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 dobrze. No tu nas trochę wyrzuciło. Ale co tam się przecież przejmować. Ostatnie okrążenie, pan, panie i panowie. I będzie wszystko na złoto. Wszystko. Au. No i gitara. Uff, mało nie zasnąłem przy tym wyścigu, powiem wam szczerze, bo cały czas widziałem a, pustą drogę. No i dobra. Uff. dwudziesty dziewiąty, no i, i super sprawa. Super, super, słuchajcie, no i to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czym się zajmiemy w przyszłym, czy polecimy dalej tutaj z tymi wyścigami. O, tu trochę ich jest. E, chyba troszkę więcej niż w tym poprzednim trójkącie. Czy tutaj tymi wyścigami byśmy się zajęli? Tutaj mamy Land Rush jakiś. O, tylko trzy! A nie, to słuchajcie, to myślę, że tym się zajmiemy, bo to myślałem, że standardowo, tak jak w tych poprzednich mniejszych trójkątach było, kurde, tylko po pięć chyba, czy sześć wyścigów. Tu mamy tylko trzy, no to to chyba pójdzie szybko, w dwa odcinki myślę, że ja to zdążę zrobić. Także zajmiemy się tym w przyszłym odcinku. Dzięki wielkie serdeczne za obejrzenie tego odcinka. No i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. Pa, pa.